Okej, Matthew Vaughn, człowiek, którego filmy praktycznie wszystkie mi się podobały do tej pory, mniej lub bardziej, ale jako pozytywne je zaliczam. Z filmem, który pamiętam, że umieściłem na, nie wiem czy tej dokładnej liście, ale takiej szerszej, najbardziej wyczekiwanych filmów 22 albo 23, jakoś już dawno. Wreszcie trafił do kin i jeszcze dodatkowo mamy tam Henry'ego Cavilla z fryzurą Rutkowskiego. No co mogło pójść nie tak? No właśnie. Co mogło pójść nie tak, nie? Argylle. Tajny szpieg. To najnowszy film Matthew Vaughna, który opowiada nam historię Ellie Conway, granej przez Bryce Dallas Howard, pisarki, której powieści Tajnos Agentos, szpiegowskie, pokrywają się z rzeczywistością i zostaje ona wplątana jakoś tam w losy prawdziwych szpiegów. Wiecie, mamy stylizowane kino akcji od człowieka, który dał nam Kingsman, wszystkie trzy części, X-Men First Class i parę innych filmów, Kick-Ass. Generalnie to jest koleś, jak słyszę, że robi film kolejny, który zapewne znowu jest takim jakimś kinem akcji szpiegowskim, stylizowanym, myślę sobie, okej, trochę jak Guy Ritchie, coś w tym stylu, myślę sobie, hej, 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 chętnie wezmę. I mój pierwszy problem z tym filmem pojawił się, gdy obejrzałem zwiastun przypadkiem kiedyś w kinie, tam parę miesięcy temu, bo tak to unikam jak ognia. I pamiętam, że obejrzałem zwiastun z takim oj, oj, <laughs> jak Butcher w The Boys, oj, kąt. Zwiastun wyglądał dla mnie fatalnie, ale mówię, okej, zwiastuny potrafią sprzedać najgorsze gówno i może źle zareklamować coś, co będzie potencjalnie ciekawego od chłopa, któremu raczej ufam. No ale potem trafiły pierwsze recenzje do neta zagraniczne i bardzo niska średnia. Już widziałem komentarze od was, że Boże, idź do kina, sprawdź, powiedz, że to nie jest tak złe. <laughs> Powiedz, że się mylą, nie? Nie mylą się. I tu muszę powiedzieć, że no dopiero jest 1 lutego, nie 2 lutego, jak to nagrywam i oglądałem, premiera piątkowa. I jest to najgorsze, największy zawód tego roku. Nie wiem, czy będzie przebity, zobaczymy, ale na pewno jestem smutny. I powiem wam tak w bardzo dużym zarysie, że pierwsze pół godziny filmu jest okej. Pomysł na film jest okej, obsada jest zajebista i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale później, w drugim i trzecim akcie, to w jakie strony ten film idzie. Argylle jest absolutnym gównem dla mnie. Ledwo wysiedziałem w kinie i mówię to z perspektywy, że pierwsze pół godziny myślałem sobie, ej, nie jest tak źle, takie 5-6 na 10, a jak będzie lepiej, to lepiej. W połowie filmu sprawdziłem czas i było na zasadzie godzina 5 minęła i mówię, o kurwa, w tym momencie to już jest dla mnie takie max 5 na 10 i robi się źle. Mówię, robi się źle, ja patrzę, a tu zamiast trzeci akt, żeby mi się wkopał i jakoś to podsumował i dobra, zapomnijmy o tym, co się zaczęło psuć. Patrzę, że została jeszcze z godzina 15, bo film trwa 2:20 i mówię, o mój Boże, zapowiada się rzeźnia i taką rzeźnię dostałem. Także mówiąc po kolei, po pierwsze, Henry Cavill. Zacznijmy od Henry'ego Cavilla, którego uwielbiam i wszystkie Supermany, Witchery i inne filmy. Chłopiec nie tylko przystojny i charyzmatyczny, ale rzeczywiście lubię filmy z nim, role jego i tak dalej. Naprawdę kibicuję mu, szczerze mu kibicuję. Jeden z niewielu takich aktorów, że ja rzeczywiście sobie myślę, o, to chętnie pójdę na film z nim, jak to będzie jakiś akcyjniak, może będzie znowu przeładowywał swoje bicepsy, jak w Mission Impossible. Ale to, że jest marketing naokoło niego, to, że on z fryzurą a la Rutkowski, czy tam z jakiegoś tego stary tam kickboxer, Mortal Kombat, czy gdzie to tam był ten chłop z tą fryzurą, nieważne. On jest w tym filmie 3 minuty, oni kurwa oszukali, on jest na wszystkich plakatach, stoi front and center, po prostu jego mordą ten film jest reklamowany, to niczym te jakieś takie oszukańcze filmy za 20 tysięcy dolców z Bruce'em Willisem w ostatnich latach, gdzie 15 tysięcy dolców szło do Bruce'a Willisa z początkiem demencji, był na plakatach, a potem w filmie ma jedną scenę, jak siedzi gdzieś na krześle, a tak to chodzi tyłem jego łysy dubler. No, nie jest aż tak źle, ale Henry Cavill jest dosłownie w prologu filmu, na który się spóźniłem, więc łącznie czasu ekranowego 5 minut tych pierwszych 2,5 nie zobaczyłem, także hej, nie spóźnijcie się za bardzo, bo przegapicie Henry'ego Cavilla. Ponieważ on jest postacią z książki opisywanej przez postać Bryce Dallas Howard, więc mamy taki prolog, który okazuje się tym, że ona czyta książkę, to żaden spoiler, więc jest taka jedna durna sekwencja akcji z nim i też tam jest John Cena i Dua Lipa, którzy też nie ma ich więcej w tym filmie. Poza tym, że później czasem tam coś jest jakiś mini przebłysk, że ona tak przymyka oczy i czy widzi jego, czy widzi jego, albo patrzy w lustro i widzi tamtego, bo tak jakby prowadzi konwersację wewnątrz głowy z bohaterem z książki, ale to są takie, wiecie, on tam łącznie jest przez tu 3 sekundy, tam 2 sekundy, tam 7 sekund, on jest 5 minut w tym filmie, także ej, to jest oszustwo, <laughs> żeby nie było. Oczywiście ktoś może powiedzieć, wyjebonko, co za różnica. Jest tych tutaj jeszcze 15 innych Samuelów L. Jacksonów, Samów Rockwellów i tak dalej. No ale właśnie, historia. Historia jest jakby zlepkiem filmów, które już widzieliśmy w ostatnich latach, albo też nawet takich starszych. I tam, gdzie ten film się odwołuje do dobrych filmów, które lubię, tego typu, takich akcji, komedii ala, recenzowałem chyba w zeszłym roku nawet, True Lies, Prawdziwe Kłamstwa z Arnoldem Schwarzeneggerem i jeszcze tam parę innych filmów, których nie mogę teraz powiedzieć, ewentualnie w części spoilerowej, bo chyba będę musiał taką zrobić na koniec po ocenie, bo nie chcę psuć zabawy, chociaż nie polecam w ogóle się w to bawić, ale jak rzucę jakieś tam przypomnienie, to będzie wiadomo od razu, o co chodzi w fabule. Natomiast jest takie filmy z ostatnich lat typu, nie wiem, Ryan Reynolds, Samuelem L. Jacksonem, ten Hitman's Wife Bodyguard, czy jak to tam było, tam jakiś ten nice, nie nice guy, tylko free guy z nim, trochę jest taki ton, który aspiruje do czegoś takiego. I jak ja przypominam te wszystkie filmy łącznie z Prawdziwymi Kłamstwami, które bardzo lubię, to brzmi fajnie, to brzmi jak coś, co właśnie Matthew Vaughn, idź, zrób, pomysł na scenariusz jest dobry, nie? Ona pisze książki, książki przypominają rzeczywistość, wplątuje się, prawda, fish out of water, nie pasuje do tego, jestem panią pisarką w jakąś tam przygodę szpiegowską. Pierwszy problem jest taki, że ten scenariusz miałby sens, gdyby ten prolog, to jak ona sobie wyobraża i to pisze w książce, był takim okliszowanym gównem, trochę na zasadzie jak wszystkie filmy właśnie akcji tego typu, co wspomniałem, tylko słabo zrobione, Czyli czy wiecie, gangsterzy mówią one-linery, zabijają swoich henchmenów. Główny bohater to jest ten przystojny Tajnos Agentos, który oczywiście uwiódł babkę. Jak trochę taka parodia Bonda czy coś takiego, jak taka już wchodzimy w taką satyryczną, autoparodyjną konwencję. I wiecie, i ona w ten sposób pisała te książki, się sprzedają, nastolatkowie siedzą i ona w zasadzie jak jakiś zmierzch czy coś do podpisów i się jarają, no nie? Po czym, gdy ona się wplątuje w prawdziwych gangsterów i tutaj byłaby taki po prostu, wiecie, prawda w kontraście do tego książkowego, filmowego badziewia i w tej prawdziwej historii ludzie się mordują, zupełnie inaczej to wygląda i tak dalej. Tu był potencjał na jakąś historię, to się pisze scenariusz tak sam praktycznie, nie? I zresztą już były tego typu filmy. Nie. Ci ludzie, jak ta Sam Rockwell, który jest tym prawdziwym agentem, który rzeczywiście na nią trafia i tak dalej, oni nadal się zachowują jak w tej jej durnej powieści. Okazuje się, że ten po prostu cały film jest zrobiony w konwencji. To idiotyczne, my to wiemy, w sensie my twórcy i dalej robimy to idiotyczne. Tylko że tu jest taki problem na kilku poziomach. Po pierwsze, to jest mało ciekawe. Ta jej główna postać i ten jakby wiecie właśnie, że ona jest tą, że pisała książkę, nagle jest z tego wyrwana. Jest to mało ciekawe, ponieważ to, do czego zostaje wyrwane, jest po prostu głupie. Dodatkowo ten film jest trochę taką prawie autoparodią i przychodziły mi tutaj na myśl takie rzeczy jak sketch Key and Peele, który tam się nazywał chyba Mexican Standoff, gdzie cały sketch polega na tym, że oni na zasadzie właśnie celują w siebie, jest dwóch na jednego, po czym ten mówi, odwraca pistolet na swojego kumpla i nie, ja cały czas, prawda, byłem double agent, no nie, a tamten mówi, haha, a ja wiedziałem, dlatego mam twoją żonę na muszce i tam na zasadzie, a ja też to przewidziałem i mam snajpera, który celuje w typa, co ma moją żonę na muszce i taki, wiecie, jest sketch 5 minut ciągnący, że to jest po prostu takie wyśmiewanie tych klisz z tym, że tam wszyscy wszystkich krosują w tych filmach. W tym filmie to się dzieje, w tym filmie są takie sekwencje dosłownie, gdzie tutaj każdy jest kim innym niż mówił, ale to jest w takiej dziwnej, szarej strefie, gdzie to nie jest aż Leslie Nielsen, wiecie, to nie jest już naga broń, to jest tak głupie i nie jest też to zrobione tak realistycznie, poważnie, to jest w tej takiej szarej strefie, gdzie to jest po prostu głupie. Dodatkowo to jest film, który niestety, tak jak sprawdzałem, miałem rację, on był już dawno w produkcji i ciężko mi było znaleźć datę, ale jak szybko googlowałem, to było napisane, że na Wikipedii, że w 21 roku przejęli prawa do tego scenariusza Matthew Vaughn tam z producentami i wtedy zaczęli kręcić, czyli ten film powstał 21, może 22. I to widać, że to jest film z pandemii. To jest to samo, co mówiłem przy Mission Impossible ostatnim, gdzie ten film dzieje się w miastach, jesteśmy w Londynie, tu, wszędzie to są puste lokacje, trochę statystów w tle i absolutna pustka z przodu i mnóstwo green screena. I to jest jeden z tych filmów, który to po prostu cierpi na green screena niczym po prostu chory człowiek na raka, jak patrzycie na niego i ma podkrążone oczy, już jest, nie wiem, wyłysiał i tak dalej. I patrzycie na ten film i tak niby tak z daleka tak wygląda okej, bo facet jest ubrany i stoi, ale nie, każda sekwencja, że jest jakieś miasto w tle czy coś, to widać, że to jest green screen.
I to boli. Miałem ten takie flashbacki do Quantumanii, gdzie po prostu bohaterowie widać, że stoją za nimi, wiecie, całe miasto, czy tam jakaś Quantum Realm green screena. Jest płasko, jest pusto, świat jest niezamieszkały, nieprawdziwy, więc to wszystko ogląda się tak strasznie sztucznie. A jeszcze dodatkowo to wszystko jest nierealistyczne, więc to nie pomaga, no nie? Jak sobie porównamy to do jakichkolwiek filmów realistycznie traktujących tematykę akcji, gangsterki, policjantów, Jamesa Bonda i tam jakieś prawdziwe zaludnione miejsca gdzieś w jakimś Nowym Jorku, to tutaj mamy takie, że bohaterowie po prostu stoją, za nimi jest green screen, pusta przestrzeń. No nie, to widać, to bije z tego filmu, po prostu myślałem o tym w trakcie filmu, 300 minut, a ja sobie myślę, kurwa, jest piąta, jakby piąte miejsce, gdzie macie mieszkanie, wychodzicie na dach i ja widzę, że to jest green screen, no nie? Bieda. Pomijając, że to też nie jest najlepszy green screen ever, ale po prostu bieda. I dodatkowo, jak już o tym mówię, jest też postać tego kota, bo głównie oglądamy Sama Rockwella z Bryce Dallas Howard, którzy jak dla mnie nie mieli w ogóle chemii. Film czasami aspiruje do Mr. and Mrs. Smith, tylko tam był piękna para Angelina Jolie i Brad Pitt i tak dalej. Tutaj mi to nie pasowało. Powiedzmy, że więcej chemii czułem w zeszłym tygodniu na Kogiel Mogiel 5 między Skrzynecką a Zakościelnym. A to już też wiele mówi. I dodatkowo <laughs> wszyscy ci aktorzy drugoplanowi właśnie, jakiś tam Samuel L. Jackson, Bryan Cranston, no tam parę tych takich osób, gdzie naprawdę po prostu wchodzi scena i ja widzę tak, pusta scenografia i nasz bohater, jeden super znany aktor. Ja mówię tak, no widać, że ten film jest tak biednie w pandemii zrobiony, ale hajs poszedł na tych aktorów. Tylko że wszyscy ci drugoplanowcy super znani są takimi po prostu tekturkami, ja jestem bad guyem, knuję, zabijam swojego henchmana. Coś, co powinno być obśmianą kliszą, to powinna być klisza. Ten film, ten pierwszy akt tego filmu zapowiada coś, co będzie piękną machiną do tego, żeby wyśmiać te klisze, gdzie ta babka to pisze w książkach, a teraz patrz, jak wygląda prawdziwa gangsterka. Nie, ten film cały jest takim okliszowanym badziewiem, gdzie później zacząłem przewidywać kwestie i jest kilka twistów, może tak, w tym filmie jest za dużo twistów. Te, co są nieprzewidywalne, są nieprzewidywalne tylko dlatego, że są zbyt głupie. I jak w drugim akcie pojawiają się takie twisty, które powiem w części spoilerowej już, to miałem takie, ja dole, po prostu to jest tak głupie. <laughs> Widziałem to już w konkretnym jednym filmie, albo nawet więcej, zrobione lepiej. Mamy tego kota, który to jest irytujący, nie wiadomo po co, głównie CGI-owy. Mamy sekwencję z kotem i to, jak to jest plastikowo i źle napisane z tekturowymi bohaterami, przypomniały mi o The Marvels. W sensie ten film w drugiej połowie wchodzi w takie The Marvels tony, tylko z, wiecie, dzieje się w świecie niby prawdziwym, znaczy w sensie, no nie, że w kosmosie. I przy tym wszystkim ten badziew trwa 2:20. Nie, to jest film max na godzinę 45. Szybkie wkręcenie w tą akcję. O mój Boże, ona jest wplątana, musimy gdzieś uciec, coś. O, ten mnie zdradził, to ten... Dobra, pokonamy bad guy'a tak. Wchodzi trzeci akt, climax, ostatni fight, o, jeszcze jeden twist, koniec filmu. To powinno tak wyglądać. Nie, kurwa. Drugi akt trwa 2 godziny i są sekwencje, gdzie nie chcę spoilerować, ale wchodzą jakieś całe puste lokacje, ale bohater ją oprowadza po swojej, kurwa, jak tam zbiera winogrona, a w tej, a tu tańczą. A no właśnie, i mamy, kurwa, sekwencję akcji, jak już mówimy o tym stylizowanym, prawda, sexy kinie Matthew Vaughna. Gdyby ten film przez pierwsze pół działał i w drugiej części dostajemy dziwaczne sekwencje, które Przypominają coś tam z Kingsman, przypominają coś tam z jakichś Guardians of the Galaxy może, Suicide Squadu Jamesa Gunna, takie jakieś miksowanie się, wiecie, tego, że ludzie giną z tym, że na przykład ktoś tańczy, z jakimiś kolorami, jakimś takim po prostu wręcz teledyskowym podejściem do tego, żeby to było dziwne, ciekawe i takie, nie wiem, inne po prostu, takie kreatywne. Nie jest! Wszystko w tym filmie w trzecim akcie, czy pod koniec drugiego już mi nie działało. Odwracałem wzrok, bo niech coś już skończy. Film dodatkowo się powtarza. Są takie momenty w zasadzie, że bohater A zdradza bohatera B, ale tak naprawdę to go nie zdradził. Po czym 20 minut później na ekranie mamy tą samą scenę. Czy bohater A rzeczywiście znowu zdradza bohatera B? Nie, tak naprawdę tego nie robi. Takie kurwa powtarzacie się w tym scenariuszu, naprawdę no. Mamy takie problemy w tym filmie jak ten. Sceny typu, że nasza bohaterka słyszy coś, że ktoś prowadzi rozmowę o niej i tak jakby okazuje się, że on jest bad guyem. Po czym on się nie okazuje bad guyem, tylko po prostu takich słów użył tutaj, że ona mogła pomyśleć, że chce ją zabić. Takie wprowadzenie w błąd jej i widza tylko po to, żeby fabuła miała miejsce. A w ogóle to wielkie takie twisty, takie rewelacje w scenariuszu, takie odkrycia nagle, że ta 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 ta, tak naprawdę cały czas to coś. Takie jak z jakiegoś, nie wiem, Piły, czy z jakiejś takiej serii, gdzie po prostu ten twist jest kluczem. Są tutaj tak głupie, że to jest takie robienie po prostu z widza debila, no nie? Także tutaj muszę wejść w spoilery. Generalnie rzecz biorąc, po pierwszym akcie potem już nic mi się w tym filmie nie podobało. Strasznie mnóstwo dziwnych decyzji, strasznie ślamazarne tempo i miks filmów, które już widziałem, i gorszych, i lepszych, gorzej zrobiony. No i Henry Cavill jako bait, także 3 na 10 jest to uczciwy rancik. Tak jak mówię, pierwszy nawet pół filmu niech będzie, że miałoby ode mnie piątkę, szóstkę, takie niezłe, głupie, może być ciekawy pomysł. Ciekawy pomysł na pewno, nie? To jest kino zmarnowanego potencjału. Ale później to, powiem wam, że w drugiej części, a w trzecim akcie już w ogóle to myślałem sobie o takich filmach jak najgorszy film na mojej liście zeszłego roku, czyli Expendables 4. Takie już naprawdę po prostu takie ścierwo, gdzie są znane nazwiska na green screenie tylko po to, żebyście zapłacili za bilet. Takie naprawdę już... Ugh. I są momenty w tym filmie, gdzie właśnie widać, że Matthew Vaughn ze swoim tym scenarzystą, tym Jasonem Fuchsem, czy jak mu tam, że jest jakiś pomysł, że w lepszym filmie ta sekwencja mogłaby być właśnie czymś takim, o, Guardians of the Galaxy albo Kingsman. W tym filmie nie było, bo on nie działa. Po prostu dla mnie, nikomu nie polecam absolutnie. Jak to wyjdzie na Netflixie czy czymś takim, to sobie włączcie pierwsze pół godziny i potem przewincie o godzinę i zróbcie taką wycinkę połowy filmu. Zobaczcie, jak śmiesznie będzie w końcówce, nie? Jak ten. Spoilery. W trakcie filmu okazuje się, że postać grana przez Bryce Dallas Howard to nie jest pisarka, tylko 5 lat wcześniej uległa wypadkowi, powiedzmy, i straciła pamięć, więc bad guy'e, dla których pracowała, bo tam jest takie CIA, bad guy'e wewnątrz CIA, wiecie, na zasadzie jak w Avengersach, Hydra i ten, nie, takie tam, wiecie, nie? Klasyczne syndykat, nie, oni się nazywają, jak się nazywają? The Division, nie? I tam, prawda, głównym bad guyem jest Bryan Cranston.
Okazuje się właśnie, że Bryan Cranston i ta, jak ona się nazywa, O'Hara? Catherine O'Hara, którzy są jej rodzicami, to tak naprawdę nie są jej rodzicami, oni wyprali jej mózg, postawili jej laptopa, wyprali mózg i ona od 5 lat wierzy, że jest pisarką, kurwa, i dlatego pisze takie prawdziwe rzeczy właśnie, bo opisuje swoje przygody. Okazuje się, że to ona jest Henry Cavillem, że Henry Cavill w jej pamięci, to co napisze ten tytułowy Argylle, to jest ona, nie Argylle, tylko on się nazywa tam na zasadzie coś w stylu R. Kelly, to się ona tak nazywa, no nie? Jakoś tak. I Sam Rockwell to jest ten drugi, co go tam John Cena gra w tej książce, jakby w tych jej wyobrażeniach. I w ogóle to też jest jej facetem, dlatego oczywiście mamy Mr. and Mrs. Smith, że on w drugiej połowie to w ogóle mówi, że ją kocha i od 5 lat ją obserwuje i czekał, nie? Zero chemii. Ona w ogóle, Bryce Dallas Howard w drugiej części filmu nagle przypomina sobie, że ona jest Johnem Wickiem kobietą, więc nie wiem, ja już nawet nie chcę mówić o tego, że Bryce Dallas Howard ostatnimi laty jest trochę taka lekko przy kości. Nie obrażajcie się, że to mówię, byłem gruby przez wiele lat. Ale powiedzmy, że samo to nie chodzi, to nie tak, że ona nie mogłaby kopać dupy. Jak najbardziej mogłaby kopać dupy. Nawet bym bardziej w to wierzył, że jak komuś zrobiła wejście w nogi, dolnęła nim o podłogę, to przynajmniej ma jak to zrobić, bo nie jest 50-kilową dziewczyną. Ale ona nie wygląda dobrze w tych scenach akcji. Wszystkie sceny akcji to widać, że ona tak na zasadzie rączki takie, widać, że ta dziewczyna się z nikim nie biła, kurwa, w swoim życiu, no nie? <laughs> Przynajmniej tak wygląda na ekranie. Potem oczywiście wchodzi kaskaderka, która tyłem coś tam robi, albo CGI, jak ma scenę, że jeździ na łyżwach, bo wbiła sobie noże w buty i na łyżwach jeździ i sieka ludzi. Jakieś dziwacznie po prostu wizualnie paskudne sekwencje, chociaż ciekawe pomysły. No i wiecie, jest taki twist na twiście właśnie, że uratował ją Sam Rockwell. Oczywiście taka obligatoryjna sekwencja, jak kopią dupy 15 agentom w pociągu, po czym ona zasłyszała, jak on w kiblu mówił właśnie, no, zaraz ci ją przywiozę, normalnie mam ochotę jej wpakować kulę w łeb. Tak by kurwa powiedział do Samuela L. Jacksona, bo chodziło, wiecie, o to, że nie wiem, ona go denerwuje, bo on tęskni za swoją starą żoną, która była Tajnos Agentos, ale tak to powiedział, że ona zasłyszała, że wiecie, nie, głupoty takie, no nie? Po czym dwa razy w ciągu filmu jest sekwencja, czy ona jego zabije. Jest taki moment klasyczny, że on jest przywiązany, a ona do niego strzela mu w serce, tak na środek klaty. Po czym się okazuje, że ona znała tajną technikę, że jak strzelicie tam w jakiś konkretnie, jakiś tam wagus bagagus miejsce, to 2 cm od serca, to wygląda, jakby ktoś umarł, ale kula przechodzi prosto na wylot i jest bezpiecznie. Nie, nie, czy to jest w ogóle, może to jest możliwe, bo ludzkie ciało tak jest, że tam się czasem nie trafi w coś i ludzie przeżywają mając 15 postrzałów, ale fakt, że ona zrobiła na zasadzie pff, i wiecie, i o, ja to wiedziałam, to było zaplanowane, nie zabiłam cię. Fuck you po prostu. A w ogóle skąd to wiedziała? Bo <clears throat> na początku filmu i w tej takiej prawdziwej akcji i w jej książce jeszcze była trzecia bohaterka, która była ich koleżanką i zginęła w akcji. I zginęła tam, jak rozumiem, tutaj 5 lat temu, nie? I ona mówi, no w kolejnej książce chciałam ją wskrzesić, Bo ktoś, dostałam na maila teorię od fana, jak ją wskrzesić i ten fan właśnie to opisał, nie? Że tak naprawdę to ona dostała tutaj. Ja mówię, no ciekawe, kto się tym fanem okaże. Ciekawe, kto na koniec filmu uratuje naszych bohaterów i zrobi tu du du, na zasadzie ja cały czas żyłam. No oczywiście to się kurwa dzieje, jest tak przewidywalne, nie? Bo te twisty, które nie miały sensu, to nie miały sensu, bo twist nagle, że jej matka jej przystawia pistolet do głowy, gada z brytyjskim akcentem, okazuje się, że jest Tajnos Agentus. Ja mówię, co się kurwa dzieje? Jak mogłaś nie wiedzieć, że twoi rodzice są? I nagle dopiero wtedy film nam mówi, że ona 5 lat temu straciła pamięć. <laughs> Tak, i tak wiecie, wyprali jej mózg, no nie? Ona nawet chyba nie, ona nawet nie wiem, czy wie, że straciła pamięć, ale mówię, taki mały szczegół, którego zapomnieli nam wspomnieć na początku filmu, no nie? Tak, no wiecie, o co chodzi, no nie? I oczywiście film Rybka, nie Rybka zwana wanną, tylko długi, jak to jest długi pocałunek na dobranoc z tą Giną, Jezus Maria, mam zaćmienie, ale wiecie, już pokazałem na pewno plakat, który bardzo lubię właśnie, że ona walnęła się w łeb, potem się okazuje, że ona była Tajnos Agentus, tylko zrobione realistycznie. Tamten film to jest takie trochę może guilty pleasure, dawno nie oglądałem, lubiłem za dzieciaka, ale no to tutaj to jest takie gówno przy tamtym po prostu, jeśli chodzi o wątek i cały trzeci akt i tak dalej, to jest po prostu, w ogóle w całym tym filmie to są sekwencje, że sam Rockwell z pistoletem zabija 15 agentów, strzelając do nich bez problemu, takie... Po co mi takie nierealistyczne gówno? Czemu ten film bawi się, że o, teraz zobaczysz świat naprawdę, ten gangsterski, po czym mamy takie sekwencje nonsensowne, te wszystkie takie hiperstylizowane, co w zwiastunach było, że on wyskakuje spod podłogi, dosłownie zawisa w powietrzu i strzela ludziom w głowy. I teraz znowu, gdyby ten film od początku był jakimś takim, nie wiem, kurwa, jakimś Mortal Kombat, jakimś czymś, do czego to porównać? No czymś takim już naprawdę przestylizowanym, specjalnie komiksowym wręcz, jakimś właśnie już zupełnie odjechanym, to okej, jakby to był jakiś Suicide Squad, jakiś, nie wiem, coś zupełnie innego. Ale ten film jest tak, niby jest normalny, po czym dzieje się coś tak głupiego, niby jest normalny, dzieje się coś głupiego, niby jest normalny, dzieje się coś kliszowego i takie... To jest problem, ten film jest taki tonalnie po prostu takim burdelem, chciałby być wszystkim i niczym jednocześnie, po prostu, no nie działa dla mnie, po prostu nie działa. Tyle idiotycznych sekwencji łącznie z finałem, gdzie znowu czy ona go zabije, czy nie, bo tamta jej matka puściła taką, no taka, że balerina jeździ, taka jak to się nazywa, nie kołyska, kołysanka, tylko taki kurwa ten, no wiecie tam, co dzieciaki zawsze mają, w horrorach to zawsze jest. I jak to zaczęło grać, to ona miała niczym ta czarna wdowa w jakiś w tym, w Avengersach, nie, że wiecie, że ma wyprany mózg i nagle zaczyna bić Sama Rockwella i jest pytanie, czy go zabije, czy nie. I w ostatniej chwili tamta się pojawia, wali tamtą przez łeb, ta się rozbija, więc ona ma... Otknęła się. Bo tak, to tak działa pranie mózgu i jakieś takie, nie wiem, czary, kurwa. Czary, po prostu kurwa czary. W tym filmie są po prostu kurwa czary. Czary, które wymagają, żeby ta scena tak wyglądała. A w międzyczasie Samuel L. Jackson siedzi, kurwa, przy stoliku, cały film w jakimś francuskim jednym budyneczku jako ex-agent CIA przed wielkimi monitorami i się cieszy, jest <laughs> download 100% complete, bo oczywiście chodzi o jakiś tam plik, kto pierwszy zdobędzie ważny plik.
No klisza kurwa na kliszy, idiotyzm na idiotyzmie, znani aktorzy na green screenie, po prostu papka. Ten film to po prostu papka i za mało Henry'ego Cavilla. A w ogóle jeszcze kurwa kot. Kot niczym właśnie w tych kurwa w tym The Marvels. W kluczowym momencie Bryan Cranston ma pistolet na muszce naszą dwójkę. Oni się odwracają i ten kot, co ona go cały czas nosi w plecaku przez cały ten film, nie wiadomo po cholerę, w 99% CGI, ten kot nagle wychodzi jej zza barku i tak z takiej odległości tam, nie wiem, 3 metrów skacze, CGI-owy gumowy kot skacze do kamery, tak wiecie, nie? W first person view na Bryana Cranstona i w ten sposób oni wygrywają, że on zaczyna drapać twarz, a on robi zamiast po prostu zrobić puf, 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 kurwa, w zasadzie kot leci na mnie. <laughs> Dobra, dobra. Kto oglądał, to dajcie znać, moi drodzy. Generalnie absolutnie nie polecam, mimo że zapowiadało się fascynująco. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.